Przemysław Słowik, radny gminy miasta Szczecin, napisał interpelację do prezydenta miasta Szczecina w sprawie nielegalnego zajęcia terenu przez księdza parafię. Czy chciałby się ksiądz odnieść do tego tematu?
No oczywiście, to nie jest nielegalne zajęcie terenu, dlatego że ten teren należy do parafii. Został przekazany przez miasto i my go użytkujemy. Mamy tutaj dwie działki. Początkowo została ogrodzona część terenu, a teraz dogradzamy całość. Zrobiliśmy to też stopniowo, żeby mieszkańcy przyzwyczaili się do tego, że ten teren zostanie zamknięty. Zrobiliśmy przejście i mieszkańcy jeszcze mogą chodzić przez teren parafii. Natomiast dookoła zostało wykoszone dodatkowe przejście, żeby rzeczywiście ci, którzy chodzili tutaj na spacery z dziećmi czy z psami, mogli z tego korzystać.
Radny również zarzuca księdzu i parafii okaleczenie zieleni i drzew na terenie parafii. Czy tak jest? Jak to będzie wyglądało dalej w przyszłości? Bo widzimy, że teren jest trochę zakrzaczony.
Tak, ja widziałem zdjęcia, które zostały opublikowane. Szkoda, że one zostały opublikowane dopiero teraz, a nie na początku prac, które podjęliśmy, dlatego że my ogradzając teren zabezpieczyliśmy drzewa, które były tutaj użytkowane przez nas. Ktoś celowo powyciągał te zabezpieczenia i poczekał, żeby zrobić zdjęcia. Spotykamy się tutaj z takim działaniem, początkowo nachalnym niszczeniem tego, co jest własnością Kościoła, poprzez ogrodzenie czy słupki geodezyjne, które były przy krzyżu. A teraz te działania zmieniły się, są bardziej podjazdowe, czyli właśnie spotykamy się z tym, że ciągle są na nas jakieś donosy składane, robi się zdjęcia, manipuluje się nimi, żeby rzeczywiście osiągnąć to, co ktoś zamierzył. Więc my tutaj wyznaczając teren, zrobiliśmy wszystko, żeby drzewa żadne nie były okaleczane. Zresztą te drzewa w większości to są samosiejki i one, gdy rozpocznie się budowa, będą i tak musiały być usunięte. Tak wynika z prawa budowlanego, a potem się robi nasadzenia i mamy tego świadomość. Te drzewa, które będzie można zostawić, nie będą przeszkadzały w budowie, to oczywiście zostaną. Powstało tutaj wiele bloków, w tych wszystkich miejscach były drzewa i widzimy, że ich nie ma i nikt wtedy nie protestował, nie robił z tego problemu. I ja mam wrażenie, że Kościół jest w takiej pozycji pokrzywdzonej, bo co byśmy nie zrobili, to będzie źle.
Jednym z kolejnych zarzutów jest to, że prace, które się tu dzieją, dzieją się na terenie placu budowlanego. Czy to już trwa budowa?
No nie, w tej chwili właśnie grodzimy ten plac po to, żeby przygotować wszystko do budowy. Natomiast nie mamy nawet jeszcze projektu kościoła, więc nie jest to żaden plac budowy. Mamy namiot, w którym się spotykamy, mamy altanę i to wszystko, więc w tej chwili nie możemy mówić o żadnym placu budowy.